Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, a przed wami znowu Morrowind. W poprzednim odcinku walczyliśmy z tamtą wiedźmą i niestety obniżyła nam ona statystyki, osobowość i szczęście. I właśnie w tym celu udałem się do alchemiczki, u której kupimy właśnie mikstury, które to przywracają. Wiem, że można to również zrobić w kapliczkach, ale na razie nie mamy na to czasu, więc kupimy sobie miksturki. Będzie to nas trochę kosztowało, no ale trudno. Może nam trochę obniży. Dobra. Osobowość nie jest nam na razie tak bardzo potrzebna, no ale szczęście wpływa na wszystko, więc trzeba je sobie przywrócić. I mikstura szczęścia, dobra. Szczęście mamy dalej jakby obniżone. Nie pamiętam, ile miałem szczęścia na początku, ale nie wydaje mi się, aby to była jakaś duża liczba, więc na razie może to sobie tak zostawimy. Założę sobie buty. No i od razu pomyślałem, że przydałoby się naszą postać troszkę ulepszyć. Mieliśmy iść do tej spółki górniczej w Kalderze, ale nie wiem, czy po prostu damy tam sobie radę. Więc teraz leciutko podpakujemy naszą postać, dobijemy do drugiego poziomu i myślę, że wtedy będzie ok i damy tam sobie radę. Dobra. Najpierw udamy się do Gildii Wojowników. Przede wszystkim jest nam potrzebna umiejętność długiego ostrza.
Can you ask your question quickly?
Ktoś tutaj powinien to szkolić.
I must get going.
Jest długie ostrze. No w sumie niech będzie u niej. 43, 4. No już niestety nie możemy. Co by nam się jeszcze przydało? Na pewno troszkę ciężkiego pancerza. I w sumie moglibyśmy to podnieść o 3 punkty, akurat będzie poziom. Dobra, i jak widać mamy kolejny poziom. Od razu sobie naprawimy cały ekwipunek. Wiadomo, zniszczony ekwipunek jest po prostu gorszy. Zapiszemy. I aby zdobyć kolejny poziom, musimy iść po prostu spać. Oczywiście zdobyć te 10 punktów i iść spać. Tu jest właśnie ten skrytobójca, o którym mówiłem w poprzednim odcinku. Zapomniałem usunąć ciała. Dobra, odpoczniemy sobie godzinkę.
I teraz jak wygląda rozwój postaci w Morrowindzie? Jak widać, do siły mam jakby premię 5 punktów. Jak tutaj wydam jakby ten jeden punkt, to dostaję ich 5. Co poziom dostajemy 3 takie punkty i możemy je sobie dowolnie dodać. Widzicie, dodam w inteligencję, dostałem tylko jeden, bo nie mam tego bonusu. Za to tutaj w szybkości na przykład już mamy i w wytrzymałości. Bonusy zdobywamy, jeśli na przykład długie ostrze... Kurczę, jak to powiedzieć? Współczynnikiem długiego ostrza jest siła. Jeśli na przykład długie ostrze rozwiniemy o 10 punktów, wtedy mamy premię do siły 5. Jeśli rozwiniemy długie ostrze o 8 punktów, mamy premię 4, no i tak dalej to schodzi. Mam nadzieję, że jakoś to klarownie wytłumaczyłem i będziecie wiedzieć, o co chodzi. Dobra, oczywiście dodajemy sobie w siłę, skoro mamy premię, no to zrobimy to. Dodamy sobie również wytrzymałość. I teraz zastanawiam się nad inteligencją albo szybkością. Ogólnie gramy sobie takim magiem bojowym, więc będziemy skupiać się na sile inteligencji przede wszystkim. W drugiej kolejności na sile i wytrzymałość. No i czasami trochę w szybkość. I tak samo musimy dodawać w szczęście. Do szczęścia nie ma bonusów i zawsze musimy rozwijać to o jeden punkcik. Ale dobra. Na razie skorzystamy sobie z bonusów i weźmiemy takie coś. Myślę, że to będzie dobre. Ok. Dobra, i może inaczej to wytłumaczę. No jest tak, za długie ostrze odpowiada współczynnik siła. Jeśli rozwiniemy długie ostrze o 10, wtedy mamy premię do siły 5. I tyle. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Przy okazji przydałoby nam się troszkę oczyścić ten ekwipunek, no ale chyba najlepiej to zrobić u pełzacza. Dobra, no to udamy się tam. Jeszcze zapiszę grę.
Can you ask your question quick?
Oczywiście idziemy do Gildii Magów i teleportujemy się tam.
I'm listening.
Do Gildii Magów również dołączymy, o tym też mówiłem, no ale to by dopiero w późniejszym czasie. Najpierw troszkę pobawimy się tą Gildią Wojowników. Wiecie, ja nie mam pojęcia, ile ta seria będzie trwała.
You have something to say? Care to tell me what this is about?
No bo po prostu tego nie da się powiedzieć. W Morrowindzie jest tyle do zrobienia, że i tak nie pokażę wszystkiego i po prostu, nie wiem, no zobaczymy, ile to będzie trwało. Dopóki będę miał chęć grać, dopóki będę miał co pokazywać, no to do tego czasu będę kręcił. Teraz zastanawiam się jeszcze, czy nie przydałoby się kupić jakieś zaklęcia. Mamy tylko poparzenie. Przywołanie mamy tylko na... Nie wiem, czy jest jakiś sens w ogóle.
Myślałem coś nad jakimś sługusem, którego moglibyśmy przywołać, żeby nam pomagał, ale przy 15 punktach raczej marne szanse, żebyśmy go w ogóle przywołali. Więc na razie chyba to sobie odpuszczę. I tyle. Dobra, podróż. Kaldera.
Yes, friend.
Can we hurry this along?
Idziemy oczywiście najpierw do pełzacza.
What's this regarding? Speak freely, friend.
Sorry, stranger. My time is short, so get on with it.
Nie wiem w sumie, co tutaj mamy do sprzedania. Na pewno tą laskę i w sumie chyba tyle. Nie wiem, może jakieś miksturki się tam sprzeda, zobaczymy.
Say your business.
Tak jak mówiłem wcześniej, zastanawiałem się nad tym, żeby po prostu w trakcie grania opowiadać jakieś ciekawe historie z uniwersum The Elder Scrolls. Mówiłem o tym również w poprzednim odcinku. Z tym, że ten odcinek, który teraz właśnie oglądacie, nagrywam od razu po tamtym. Więc jeśli bylibyście chętni na takie różne historie i ciekawostki, to dopiero byłyby one w kolejnych odcinkach. Nie wiem, czy nawet nie będę kręcił jeszcze następnego po tym odcinku. Dobra, sprzedajemy tą laskę. Odporność na zwykłe choroby również sprzedamy. Przywrócenie kondycji zostawiamy. Zwinność zostawiamy. Inteligencja tak samo. Wyleczenie ze zwykłej choroby może się przydać, z zarazy też. Więc to by było chyba na tyle. Pierścień zostawię, on jest niby słaby, ale może nam się przydać. Tych jaj mam dużo, bo robiłem misję dla Gildii Wojowników ze złodziejami jaj. Jaj Kwama. I również by się przydało sprzedać, z tym, że właśnie on ich nie kupuje, ale sprzedam je gdzie indziej.
Say your needs.
Dobra, sprzedamy tylko to, już nie będę robił cięć. Mówiłem, że nie chcę pokazywać jakiegoś tam kupowania, sprzedawania, ale to zajmuje mi naprawdę teraz tylko chwilkę. Jak mam do sprzedania kilka przedmiotów, to wydaje mi się, że mogę to pokazać i nic się nie stanie. Dobra, jajo Kwama sprzedajemy, mięso szczura też. I to sobie zostaniemy, bo zostawimy, bo może nam to się przydać do misji po prostu w Gildii Magów. Niestety nie przyjął. Dostaliśmy aż 4 sztuk złota przy okazji.
Can't imagine eating one.
Fajną ma twarz ten kupiec.
If you want something, now's
Dobra. I teraz ja udam się do tej spółki górniczej i tam się zobaczymy. Dobra, jesteśmy już na miejscu. Tak jak nam mówiła nasza przełożona z Gildii Wojowników, przed kopalnią może stać jakiś strażnik, więc wypiję sobie miksturę.
I jeszcze chciałbym, w poprzednim odcinku poruszyłem temat jakby decyzji w grach RPG. Oczywiście nie zawsze podejmuje się je tak, jakbyśmy zrobili w prawdziwym życiu, ale myślę, że czasami warto się tak zastanowić nad tym, co zrobimy nawet w grze. Bo wydaje mi się, że po prostu pozwala to lepiej się po prostu bawić, no nie? I tyle. Wydaje mi się, że jest to naprawdę okej. No i tak jak było wspominane, jest tutaj strażnik. Na razie mnie nie atakuje. Dawno nie zjawił się tu tak bogato odziany mroczny elf. Czym mogę służyć? Wysłannicy Telvanni. O właśnie. Dobra, koniec i bijemy się z nim. Jeszcze co do ataków w Morrowindzie. Jeśli ma się taki miecz, jak ja posiadam teraz, to najskuteczniejsze są właśnie pchnięcia. One zabierają wtedy najwięcej życia. No i ciosy, wiecie, zadajemy po prostu poruszając się. Jak idziemy w bok, no to on tnie na bok. Tak od góry i tak jak do tyłu, to wykonuje pchnięcie. Dobra, weźmiemy sobie tą miksturę. Weźmiemy również strzały. Może ten łuk, miecz również weźmiemy. Tarcza jest sporo warta. I w sumie ja przy okazji ją sobie założę. Co prawda nie szkolimy się tam w tarczy, ale skoro mam jednoręczny miecz, to nic się nie stanie, jak sobie to założę. Dobra, zapisujemy jeszcze raz. I w sumie dobrym pomysłem byłoby odpocząć. Mam nadzieję, że mnie nic nie zaatakuje do wyzdrowienia. Dobra, jest dobrze. Zapisujemy i wchodzimy. Mam nadzieję, że damy sobie radę, że się nie przeliczyłem i że na drugim poziomie po prostu sobie poradzimy, bo przeciwników nie pamiętam, ilu tutaj ich jest. No, jak widać już jest tutaj trzech, nie wiem jak jest dalej. Jeden jest na pewno mag. Dobra. Chociaż może nie mag typowy, no ale widziałem, że ktoś tam próbował rzucić zaklęcie. Dobra, może tą zaraz jedna pokonana. Jak widać wzrósł nam ciężki pancerz. Dobra, warto byłoby użyć jakiejś miksturki. Niestety skończył nam się ładunek i teraz już nie będziemy zadawać obrażeń od błyskawic. Dobra, weźmiemy sobie przywrócenie kondycji i oczywiście zdrowia. Ile mam zdrowia? Dobra, jedna miksturka starczy. Nie wiem czemu, ale w Morrowindzie czasami są tak dziwne przycięcia. Morrowind ma po prostu słabo zoptymalizowany kod i nawet na mocnej maszynie potrafi czasami chrupnąć.
Dobra, zabici. Nie wiem, czy to są jedyni przeciwnicy. Zaraz się dowiemy. Tutaj mamy jakiś mieczyk, chyba podobny do naszego. Tak, to jest ten sam, tylko po prostu zadaje obrażenia od mrozu. Z tym, że najlepsze są obrażenia od porażeń, bo żadna rasa nie posiada na nich odporności. Żadna rasa nie ma wrodzonej odporności na porażenia. Dunmerowie czy tam mroczne elfy mają wrodzoną odporność na ogień. Nordowie mają wrodzoną odporność na mróz. Argonianie na pewno mają odporność na trucizny, a inne rasy już nie pamiętam. Nie wiem, czy ktoś jeszcze ma jakieś odporności. Weźmiemy sobie większość rzeczy, bo jednak teraz przydadzą nam się jakieś pieniądze. To jest warte 22, weźmiemy. Tutaj mamy jakiś zwój, o właśnie, przywołanie szkieletu sługi, to się może naprawdę przydać. Jakaś laska, ale mało warta. Miksturki zdrowia, też ok. I mam nadzieję, że nie będzie tu już żadnego przeciwnika i sobie to spokojnie przeszukamy. Tutaj mamy jakiś hamak, skrzynki, jest złoto, kolejne złoto, przywrócenie szczęścia. I w sumie łykniemy sobie to przywrócenie szczęścia, skoro mamy, to czemu nie? Przywrócenie szczęścia. Aha, czyli 40 szczęścia mieliśmy na początek, no to opłacało się użyć. Nie wiem, jak stoimy z czasem, więc już zaraz skończę nagrywanie. Jeszcze tak na szybko sobie to przeszukam. Tutaj złoto weźmiemy. Tutaj mamy jakieś alkohole, które są dość sporo warte. I mamy skrzynkę. Ja kiedyś tam chyba na samym początku wspominałem o sondach i właśnie w takim przypadku sonda się przydaje, z tym, że ja jej prawdopodobnie nie mam. No właśnie, a nie, w sumie mam sondę, dobra. Zobaczymy, czy się uda. Za otwieranie zamków, rozbrajanie pułapek odpowiada umiejętność zabezpieczenia, której mamy aż 5 punktów, więc nie wiem, czy mi się to w ogóle uda, no ale spróbujemy. No, coś marnie to widzę. Chyba wykorzystamy całą sondę i tyle z tego będzie. Zaraz ta sonda się skończy, dobra. Nawet nie próbuję dalej, weźmiemy sobie wytrych. Spróbujemy otworzyć, ale też nie wiem, jak to pójdzie. Nie no, poziom 10 to może w końcu się otworzy. Dobra, jest. I teraz lepiej zapiszę grę, bo możliwe, że ta pułapka mnie zabije. No właśnie, tak jak mówiłem. Więc ja sobie już poza nagraniem przeszukam tą jaskinię do końca. Więc żegnam się z wami. Do usłyszenia. Cześć.